Siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. A dzisiaj pierwsza zapowiedź tego sezonu. Zapowiedź meczu oczywiście Wisły Kraków z Śląskiem Wrocław. Meczu, który zaczyna w ogóle drogę, drogę Wisły Kraków w tym sezonie. Drogę, miejmy nadzieję, do europejskich pucharów. Co prawda mamy swoje problemy, o których powiemy sobie dzisiaj dosyć dosyć szczegółowo, bo, bo niestety no, problemy mamy przed tym pierwszym spotkaniem, ale zanim o naszym zespole, tradycyjnie zacznijmy sobie od zespołu mm, gości. Gości, czyli Śląsk Wrocław. Śląsk Wrocław, który w ostatnich latach jest znany raczej z takiej mizerności, tak? Z takiej bardzo przeciętnej gry, taki, no jest to taki średniak, średniak ligowy, który hmm, chyba od początku tej reformy S A trzydzieści siedem nie awansował do grupy mistrzowskiej, tak mi się przynajmniej wydaje, ale zespół, który też dosyć mocno się zmienił kadrowo. O tym też trzeba pamiętać, ale trzeba też pamiętać o tym, że Krzysztof Mączyński został nowym kapitanem tego zespołu, co jest dla mnie troszkę decyzją niezrozumiałą. Nie wiem, na jakiej zasadzie sztab podjął, podjął taką decyzję, bo uważam, że już nawet nie chodzi o to, jakim on jest człowiekiem, to już jakby zostawmy, ale w mojej opinii po prostu Krzysztof Mączyński jest tam dopiero pół roku, więc musiał bardzo duże wrażenie <laughs> zrobić na, na trenerze Lawicce, no Czechu, który, który, no, który póki co nie pokazał swojej jakiejś metodyki treningowej, która, która zmienia, zmienia oblicze Śląska. No, na razie Śląsk w tamtym sezonie grał słabo i w tym no też nie wiem, jak będzie grał, to się zobaczy po paru kolejkach. E, ale tych odejść było dużo. E, może zacznijmy od tych odejść e, Śląsku Wrocław, ale tam słuchajcie, w ogóle, tak jeszcze nawiązując do, do tego zespołu. Oni nie mają tam takiego celu sportowego. Dla nich oni tam przychodzą grać, w sensie brać pieniądze i, i tak naprawdę nic ich nie, nie interesuje. Nie ma takiego po prostu jak za, nie wiem, nawet Wisły Cupiała. Cupiał po prostu wymagał Mistrzostwa Polski, wymagał sukcesów w Europie. Nad, tak naprawdę no był, był, że tak powiem, no to, to pragnienie sukcesu, pragnienie wyniku sportowego było bardzo, bardzo tutaj ważne. A tutaj tego nie ma. Tutaj naprawdę tego nie ma. Oby się utrzymać i w zasadzie tylko tyle ich interesuje, co jest dla mnie no, rzeczą niedopuszczalną i takie zespoły powinny być no, niszczone, no, niszczone poprzez wynikiem sportowym, bo no, dla mnie to burzy w ogóle harmonię, harmonię i w ogóle sens y, polskiej piłki, no bo jak zespół walczy tylko, żeby się utrzymać, no to dla mnie jest, jest słabe, nawet powiem, szkoda tych kibiców, którzy chodzą na to, na te, na, na mecze tego zespołu, no bo jak wiedzą, że i tak nic, nic się nie uda. Ale dobrze, zacznijmy sobie od zawodników, którzy odchodzą, już odeszli w zasadzie. Jakub Słowik, bramkarz, dwadzieścia siedem lat ma, przeszedł do ligi japońskiej, Vegalta Sendai, tak, tak się, tak się nazywa ten zespół. No i to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, tyle, tyle ten japoński zespół musiał zapłacić za właśnie Słowika, no bo tyle wynosiła kwota odstępnego w jego kontrakcie. Że tak powiem, chciałbym wymówić to, to nazwisko. Farshad Emzadeh, coś takiego. <laughs> Nie potrafię wymówić dobrze jego, jego nazwiska. No, przeszedł tam, gdzie, gdzie skąd przyjechał, tak? Czyli do irańskiego zespołu Persepolis. Tak naprawdę bez, bez żadnych, bez odstępnego, bez niczego. Po prostu sobie tam wrócił, że tak powiem. Marcin Robak. No i to jest rzecz ciekawa, bo no, odszedł zawodnik, który gdzieś tam był gwarancją bramek w Śląsku Wrocław. Teraz go nie ma. Przeszedł do Widzewa Łódź, który gra w drugiej lidze i, i od, chciał pomóc w odbudowie tego, tego klubu. trzydzieści sześć lat, więc chyba no, wydaje mi się dobra decyzja. Ale Marcin Robak no, strzelał tych bramek bardzo, bardzo dużo dla Śląska Wrocław, więc na pewno duża, duża strata. Odszedł też kolejny bramkarz, Jakub Wrąbel, którego znamy przynajmniej z występów na mistrzostwach U dwadzieścia jeden, nie te co były teraz, tylko te jeszcze, które odbywały się w Polsce. No, nie popisał się tam, teraz będzie zawodnikiem Wisły Płock. Odszedł również Igor Tarasow, <laughs> czyli jeden z gorszych zawodników Ekstraklasy, Augusto, Arkadiusz Piech czy George Czotra. Oni po prostu odeszli z tego klubu za jakby no, rozwiązaniem kontraktu, za porozumieniem stron. Ten kontrakt po prostu nie został przedłużony. Dobrze, może o zawodnikach, którzy przyszli, bo troszkę tych zawodników przyszło, to, to nie da się ukryć. My oczywiście powiemy o tych ciekawszych, bo nie będziemy mówili o jakichś tam no, juniorach czy zawodnikach z pierwszej czy drugiej ligi, bo, bo no, przyszli czy z Centralnej Ligi Juniorów. O tych po prostu no, no nie będziemy wspominać, bo jeszcze nie zdążyli się nam zaprezentować. Bramkarz, jeden z bramkarzy, Matus Putnocký, że tak powiem, były zawodnik już Lecha Poznań, który no, występy-, występował tam dosyć często, gdy Jasmin Burić miał kontuzję. Tej kontuzji nie ma i, i postanowił wraz pewnie z, z Lechem rozwiązać swoją, swoją umowę, czy, czy po prostu nie przedłużać kontraktu. Kolejnym zawodnikiem jest to już zawodnik troszkę ciekawszy, Israel Puerto, Hiszpan, dwadzieścia sześć lat. No i gdzie on wcześniej występował? Recreativo Huelva, Helva, nie wiem jak to dobrze wymówić. Jest to szczebel trzeciej ligi hiszpańskiej. No więc no, no taki zawodnik, tak. No zawodnik na pewno, który, który no, jest taką troszkę, troszkę zagadką, no tak, tak wygląda, no zobaczymy jak się odnajdzie w warunkach polskich. Kolejnym zawodnikiem jest Dino Stiglec, dwudziestoośmiolatek, reprezentant Chorwacji, który występował wcześniej w lidze słoweńskiej, w Olimpii Lubliany. Był to szczebel właśnie pierwszej ligi słoweńskiej. No także tak to, tak to wygląda. Też nie wiadomo jak ten zesp-, jak ten zawodnik się tutaj odnajdzie w naszej ekstraklasie. Również kolejny bramkarz przyszedł do, do zespołu Śląska Wrocław, Daniel Kaiser. To jest dwudziestosiedmiolatek Polak, który wcześniej grał w lidze bułgarskiej. To był też szczebel właśnie pierwszej ligi. No i taki ostatni z tych ciekawszych zawodników jest to Eric Exposito, Hiszpan, dwadzieścia trzy lata, wcześniej występował w Las Palmas Atletico, był to również szczebel trzeciej ligi hiszpańskiej. Także tak to, tak to wygląda, tak się Śląsk Wrocław wzmocnił. Wzmocnił się również jeszcze zawodnikami pierwszej i drugiej ligi polskiej. Także tak to, tak to, tak to wygląda, chociaż większość ludzi to jest po prostu albo z C L J-ki, albo po prostu wrócili z wypożyczenia. Tak wygląda zespół, tak wygląda zespół Śląska, Śląska Wrocław. Jest jeszcze wielu innych zawodników, ale to już jest stara, stara bieda. Tam nie ma nastawienia na wynik sportowy, tam jest tylko cel taki, żeby się w tej lidze utrzymać. Możliwości są tam bardzo duże, ale wszystko jest zaprzepaszczane przez złe zarządzanie i zatrudnianie ludzi, którzy, którzy nie mają tak za bardzo dużego pojęcia o grze w piłkę i takiego, takich no, po prostu realiów naszej ligi. Więc dobrze, tak wygląda zespół Śląska Wrocław. My się tego zespołu nie boimy, ale zdajemy sobie sprawę z problemów, jakich mamy, jakie mamy. Bo niestety, niestety czego się bałem bardzo, kontuzje. Kontuzje. Pomimo, że nasza kadra nie była taka zła i powiedziałbym, że, że nawet niezła, ale niestety kontuzje. Kontuzję ma Kuba Błaszczykowski, znaczy tą kontuzję, którą po prostu już miał, jeszcze nie jest w pełni gotowy, by, by grać, więc w tym pierwszym meczu Kuba Błaszczykowski raczej nie zagra. Nie zagra również Łukasz Burliga i nie zagra no oczywiście Kuba Bartosz i nie zagra też to, co nas chyba najbardziej boli, czyli Vukan Savicevic. No jest to największa ze strat, bo jeszcze Kubę, prawda, to jeszcze jest Mak. Yy, mamy te skrzydła na w miarę dobrym poziomie. Problem niestety jest w przypadku, gdy, gdy, gdy nie ma tego Vukana Savicevicia, bo tak naprawdę kto może zagrać? No jedynie chyba Patryk Plewka, który wiemy, że no jednak, no nie oszukujmy się, jest w tym momencie dużo, dużo słabszy od, yy, od, od, od Vukana Savicevicia i to się nie oszukujmy, tak? Nie będzie lepiej. Vullnet Basha też sam tego nie pociągnie, bo myślę pod względem defensywnym nie wygląda to jeszcze tak bardzo źle, bo niektórzy dramatyzują, że Łukasza Buligi nie ma, jest Dawid Niepsuj, także tu, tu bym akurat nie, nie, nie dramatyzował, ta defensywa myślę będzie ok, ok wyglądała, tak przynajmniej solidnie, tak, nie, nie będę się aż tak bał o tą defensywę. Środek pola niestety no jest taki no trochę y, słabszy, bo jest oczywiście Vullnet Basha, jest Krzysztof Drzazga, no ale no ten Vukan Savicevic, no brak tego zawodnika będzie nam e, doskwierało. No jest też taki problem, że on długo go jeszcze nie będzie, bo będzie przechodził operację stawu skokowego, także no, no bardzo zła, bardzo zła informacja. Trochę, trochę nieodpowiedzialny, znaczy nieodpowiedzialny może bym przesadził, ale trochę niezrozumiały ruch, że jednak Wisła się nie zabezpieczyła, tak, że nie, nie ściągnęła jakąś, jakiejś alternatywy, jakiegoś zawodnika, który mógłby zastąpić, zastąpić właśnie Vukana Savicevicia, żeby to był zawodnik o podobnym poziomie, bo Patryk Plewka jest to na pewno zawodnik, który ma, jest przyszłościowy i tego nie, nie, nie oszukujmy. Ale jest problemem to, że no, że to nie jest ten sam poziom. Nie jest ten sam poziom i to jest rzecz, rzecz oczywista. Ale też, żeby to nie zabrzmiało bardzo źle. Śląsk Wrocław jest naprawdę przeciętniakiem i my się nie spodziewajmy, że to zawodnik przyjdą i nam natłuką trzy zero, bo Krzysztof Łączyński sam tego nie udźwignie, tak żartobliwie mówiąc. E, więc e, słuchajcie, naprawdę spokojnie, też nie grzejmy się, nie, nie róbmy jakiejś... Jesteśmy w trudnej sytuacji, to się zgadzam z wami wszystkimi, którzy, którzy mówią, że będzie bardzo trudno. Będzie trudno, nie będzie na pewno łatwo.
Ale wydaje mi się, że też nie jest to taka fatalna sytuacja. Bywaliśmy w gorszych, a udało nam się wychodzić, więc naprawdę spokojnie. Yy, liczmy na to, że to jest początek sezonu, jesteśmy dobrze przygotowani. Maciej Stolarczyk to jest przecież cudotwórca, więc on potrafi wiele, wiele dobrego zrobić. Zobaczymy, jak będzie prezentował się Denis, Denis Balaniuk czy Bałaniuk, bo jest to zawodnik, na którego, nie powiem, bardzo, bardzo, bardzo liczę. Liczę też, że Carlos, Carlos Silva, który ostatnio podpisał kontrakt z Wisłą Kraków, też dobrze się nam pokaże w tym pierwszym spotkaniu. Naprawdę nie jesteśmy na straconej pozycji, abyśmy grali, nie wiem, z zespołem Piasta Gliwice, który, który bardzo dobrze się prezentował, prezentował się w, w meczu z Bate Borysow. No, to byśmy mogli troszkę się bać. Tutaj jednak to Śląsk Wrocław spokojnie, zespół, który no na pewno nie będzie, nie będzie tej stroną dominującą, aczkolwiek nie można mu też, nie można temu zespołowi zabierać szans, że oni mogą ten mecz po prostu wygrać, ale to jest pierwszy mecz sezonu, więc tak, też taka zapowiedź jest bardzo trudna, ponieważ no, tak naprawdę no, co jest punktem odniesienia? Punktem odniesienia jest y, sytuacja kadrowa, sparingi, które, które ja, ja raczej traktuję trochę z przymrużeniem oka. Wisła w niektórych sparingach grała nieźle, w niektórych troszkę, troszkę gorzej, gdzieś tam tej ofensywy, ta siła ofensywna nie była taka, jaka, jak, jaka bym chciał, żeby była. Ale wydaje mi się, że można patrzeć, tak mówię, ten pierwszy mecz jest bardzo ważny, fajnie byłoby go wygrać i myślę, ale jest na to spora szansa, tak, pomimo dużych problemów, to i tak wydaje mi się, że, że jesteśmy zespołem już dojrzałym i, i w takich trudnych momentach sobie potrafiliśmy poradzić, to ta sytuacja jest takim troszkę, no to jest pikuś z tym, co mieliśmy w styczniu, czy, czy nawet rok, rok wcześniej, gdy zaczynaliśmy sezon, tak, gdzie nie wiadomo było, czy będziemy grali w ogóle na swoim stadionie. Także naprawdę gorzej na pewno już być nie będzie, chociaż wtedy tyle kontuzji nie mieliśmy znowuż. No ale trzeba sobie z tym jakoś poradzić i mam nadzieję, że drużyna Wisły Kraków poradzi sobie z tym dobrze. No cóż, słuchajcie, no, no tyle w zasadzie no, o tym meczu, bo, bo nie ma się też co, co tutaj yy, no, no, rozmawiać, no wiecie, no, no, można dyskutować, można wymieniać argumenty, ale tak naprawdę tutaj, no to jest wszystko na ten moment, co wiemy. Co wiemy, Wiele, no jedynie mówię, no szkoda tego Wukana, bo, bo Kuby oczywiście też bardzo szkoda, bo, bo bardzo by się nam przydał, dodałby też tego spokoju, dodałby trochę tej jakości też, ale akurat na skrzydłach mówię, nie ma jeszcze takiej tragedii, więc jeszcze bym tutaj tak bardzo nie rozpaczał, ale niestety ten środek pola może wyglądać, wyglądać słabo. Ale zobaczymy, jak to wszystko będzie. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia. Piona!